Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z serii Młodzi na roli. Jest to już u mnie drugi odcinek, ogólnie trzeci. Dzisiaj właśnie, kiedy to nagrywamy, piąteczek, jest godzina... No co chcesz?
Nic, nic.
No pięknie, bizonek się wkręcił na obroty.
Zobacz, czy się nagrywa, nie?
No tak, sprawdzałem już, spokojnie.
O, to dobrze. Co jak za ten bizon to normalnie głośny, to po pierwsze, że głośny, a po drugie ma takie fajne dźwięki. Zakochałem się, powiem ci.
<laughs> No, możecie wpadać do mnie na Discorda już. Ja sobie ściszę dźwięki chyba po 10%, bo tak głośno chodzi ten bizon. Weź nie pytaj człowieku, nie?
No,
O. Możecie wpadać do mnie na Discorda. Oraz do Lukasa zapraszam. No i do Lukasa na kanał zapraszam, no bo zostały mu dwa subiki do 70, tak? Halo, panie Lukasie?
jest problem.
Co?
Gdzie masz ten 85?
Tutaj stoi przy ścieżce, na ścieżce. A co?
To sobie wezmę na razie, dobra?
A czemu?
Bo nam się detorek zakopał.
Bo co?
Detorek nam się zakopał.
Co ty żeś zrobił?
No normalnie chciałem, gaz dałem, no i niestety stanął.
<laughs> Serio?
Powiem szczerze, ciekawie.
Chciałem ogólnie pociągnąć się?
Dam sobie radę, na razie tnij sobie, nie? Ja na razie przyszykuję, nie?
Okej, no to będę cię bardziej obserwował, co ty tam odwalasz. Akurat
Ale mówię, ja dałem, jest to gaz, nie? Mówię, co jest? Kurka, rurka. Ja był ten, jak to się nazywa, na drugą kamerę, nie? I ten, a on siedzi, nie? Gdzie mamy hol tak z ciekawości?
przed domem.
Przed domem? A i możesz...
Tam przy kurniku.
I możesz oczywiście przypomnieć, powiedzieć widzom, że kupiliśmy w końcu tura, nie? Bo to.
A, właśnie jak widzieliście w sumie, no to przyjechał do nas tu, udało się. Wyniosło nas to ile?
Około 5000.
Coś koło 4,5 tysięcy bardziej bym powiedział.
No jak, mieliśmy, no może tak.
12,5, no 400 wyszło. Za tura. Tanio, ale przez to, że miał być w kwietniu, a przyjechał w lipcu, no to nam zrobili zniżkę.
I powiedzieli, że trochę opuszczą nam, z tego względu, że musieliśmy czekać. W sumie nam się z turem nie śpieszyło, ale widać, że firma szanuje klienta. Także to na plus na pewno. I już mamy tura. Mamy też dla niego chwytak do kiszonki, czy tam no, krokodyla oraz łyżkę. Brakuje nam jeszcze wideł.
O! Wjechałem, dobra. Ja mam prośbę do ciebie.
No.
Znaczy prośbę, no w sumie nie prośbę, tylko tak chcę ci powiedzieć, że już ci oddaję oczywiście 85, bo udało mi się od razu wyjechać bez pomocy. A po drugie ten hol to laguje, znaczy jak się jest podpięty, to od razu musi na grę, więc no. Więc tego hola nie będzie mieli.
O, widzisz, fajnie.
Coś jest z nim nie tak po prostu.
Mi się wydaje, że swoim komputerem coś jest nie tak, wiesz?
Nam...
<laughs>
Ale nie, to musi coś być nie tak z modem, wiesz? Oj, co?
Nie. No fajnie, żeś mi tą przyczepę tu postawił na uwrociu, nie?
Przepraszam. No jak naukę?
Mam nadzieję, że mi ją postawisz tam, gdzie była.
Tak, a. Dobra, dasz radę. Będziesz od razu sypał najwyżej. Rozumiesz, o co chodzi.
Tak, tylko że stoisz mi na uwrociu, nie ja się tu będę cisnął pół godziny, tylko po to, a ty żeś se tu przyczepę przejechał.
To ten, jeszcze raz ten.
Nie mogłeś tej przyczepy tam zostawić?
Poprzeczniak jeszcze raz ten walnij.
Dobra, udało mi się jakoś.
Jak coś, to jeszcze tam 85 postawię, nie? No. Mam nadzieję, że się nie obrazisz.
Ach, dobra, już się nie będę odzywał. <laughs>
Dobra, walnij jeszcze trzy raz poprzeczniaczek i będzie gitara.
Ta, na końcu to pole będzie szersze niż dłuższe, wiesz? Jak będę tak po przesiaczki walił.
Ale jeszcze jeden to tam, wiesz, nie zaszkodzi. No ale z tym holem coś jest nie tak, nie?
Z tobą też.
Możliwe. Nie mówię, że nie.
No. O, Lukas tam miał zbierać belki, ja skoszę pole, a on nawet połowy pola nie pozbiera. A miał jeszcze w międzyczasie na pole 66 pojechać.
No niestety wyszło tak, że Zetorek nie poszło.
A się okazało, że wystarczyło cofnąć do tyłu.
No.
Myślisz, że tego nie widziałem? Ja wiem, że ty mnie w ciule <laughs> robisz, także...
Ale nie, pierw nie mogłem nic zrobić, nie? Dlatego poszedłem po holu.
Aha, aha.
Naprawdę.
<laughs> Już się nie tłumacz, nie tłumacz się. Ej, poczekaj. Kurde, obciążników do Zetara nie założyłem.
Bo ogólnie mieliśmy, widzę, taką fajną zabawę, że se mi się nudziło, bo Lukas tam robił coś, nieważne. Nie będę spoilerował.
Zobaczycie na kolejnym odcineczku. Na moim odcineczku.
No. I położyłem sobie Zetera na dach od stodoły i se fajnie latał po mapie 4000 na godzinę i musiałem kupić nowego.
O.
Także tak.
Znaczy nowego, no ten sam, tak. Ty, bo rozmnożyły mi się kostki. Nie wiem, czy to u mnie, czy nie. No.
Co ci się znowu stało?
A jak coś to pozwoli, że to nie będzie ładnie ułożone, bo no.
No chyba cię coś boli.
O, jak mam to ułożyć? No? Chyba, że chcesz.
A może zapiąć pasy?
Po co?
Ale możesz czy nie?
Spokojnie.
A dobra, możesz. Nie, bo chodzi mi o to, czy litry będą się zgadzały, nie?
Nie, można, można.
Potem przy tym.
No, no, przy wymianie.
No a propos wymieniania, to zobaczycie na kolejnym odcinku.
No. A co chciałem powiedzieć? Że bo ty robiłeś na rozmiar 93, tak? Na moim odcineczku.
No.
A jakbyś zrobił na 90 rozmiar, to by było po 500 litrów, więc no. Robiłem pod odcineczek.
Czemu to tak?
Bo nie wiem czemu, ale no. Po prostu jak ogarniałem miniaturkę, nie?
A skąd ty to wiesz?
To jak czytałem save'a, no to ten, na 90 to 500 litrów, nie? No.
To nieźle.
Ale dobrze, chociaż będziemy wiedzieć już następnym razem. To podejrzewam, że to było 10 razy mniej tych kostek.
Ta, 10 razy już od razu, no chciałbyś.
No, znaczy, no trochę było na pewno mniej, tak, no ale no.
Jedziesz już z tym na wymianę?
Nie no, jeszcze nie.
Czy ładujesz jeszcze? To ładuj. Bo widzę, że chyba na pole 66 w tym odcinku nie wyjedziemy, wiesz?
Czemu?
No zanim ty to pozbierasz? A mi to opryski szybko zejdą, to ile? Z 4 przejazdy, 5 zrobię i bajlando, nie?
No, opryski to akurat ten. Czterech na pewno tam nie zrobi przejazdu, bo ten opryskiwacz jest trochę za ten. Ale słuchaj, będziesz mógł wysypać jeszcze. To też.
Opryskiwacz jest większy od siewki.
No to tak, no zresztą zobaczymy. Ten, co ja chciałem powiedzieć, ale ten, będziesz mógł jeszcze wysypać z przyczepę. No wiesz, z rzepakiem oczywiście i no. Właśnie.
No, że widzowie to a propos tego sypania, to się zawiodłem, że tak mało sypło tego rzepaku. Ale w końcu rzepak, nie?
Ile sypło?
Nie, jeszcze mi został jeden przejazd, ale mam na razie 2 tony 200.
Ile sypło tak się Tylko tyle?
No.
Dobra. No się mówi.
Tak szczerze nie wiem, czy się opłaca w tym sezonie wywozić, czy w następnym sezonie wywieźć wszystko.
Nie no, na pewno, no, słuchaj, no tam parę nawet 4000 to coś tam będzie, tak? No ale wiesz.
Właśnie po ile tu rzepak chodzi, bo to normalny to ten nie ogarnia cen, jeżeli chodzi o normalnego.
Z 2000 będzie, nie?
Za tonę.
No.
A, no to git.
2000, 1800 takiego.
No to 3 tony może będziemy mieli. Nie wiem, 2,5.
No to
2,5.
2,5 tysiąca?
No.
Ale nie, bo ty mamy jeszcze chyba na łatwo.
Litrów.
A, 2,5 tysiąca litrów, dobra. Ja myślałem, no nie ważne. Nie spadł chyba.
Co łatwy, o co chodzi?
Co?
Co łatwy, o co chodzi?
Nic nie.
Coś mówili, że my mamy ten łatwy, ale co to nie wiem.
Poziom trudności, nie wiem, czy mamy zmieniony.
Mamy. Ja to zmieniałem przecież.
Tak zmieniałeś to dobrze, jeszcze tam dwie belki. No powiem, z tego pola będzie ten, jak to się nazywa.
No, 2 tony 448 kilo.
O, ale z tego pola ze słomy to będą dwie przyczepy, więc no. Całkiem przyzwoicie.
Jakbyś ładnie poukładał, to jedna by była i nie wiem, czy cała.
To ty następną przyczepę ty będziesz ładował, dobra? Ale słuchaj, jakbym ładował ładnie, to wiesz, no ja bym jeszcze bym nie zrobił, nie można powiedzieć, że w jedną stronę, tak? To żeby więcej się zmieściło, to by się więcej zmieściło, no ale to prawda. A ci powiem, że na multiplayer nie jest łatwo zbierać kostkę. Bo z opóźnieniem ta kostka jakby leci, zaczyna lecieć, nie?
Ja właśnie skończyłem kosić. No sobie w sumie postawię tego bizona tutaj.
Lepszy gazuwa.
Robię odpalenie, <laughs> opuszczenie i zgaszenie, nie? Trochę dziwnie to jest w tym farmingu co zrobione, ale no. Z jednej strony realnie, ale potem przy opuszczaniu nierealnie. No.
Że co?
Tak nie strzeliłem.
Może trzeba mieć odpalony ten.
A, żeby opuścić. No. Jeszcze podnieść to może tak, ale tak no to puścić to chyba powinien.
No to mówię, że w jedną stronę to działa dobrze, a w drugą nie. I nie wiem jaki... Już nie będę mówił... Debil. Zostawił hol na środku drogi.
Sorry, ale takie miałem lagi, jak podłączyłem ten hol, że podjechałem tylko tutaj, nie? Przepraszam.
Gdzie ten rzepak sypać tak ogólnie?
Ile nam dało tego rzepaku?
2,5 tony.
Kurde. Nie wiem, czy to... No, dobra, syp, nie wiem.
Ja bym wysypał tu koło bramy ten rzepak.
No. No, masz rację, tam syp.
Chociaż... Czego możemy mieć dużo jeszcze? No, owsa będziemy mieli też mało i tego mało.
Nie, już nie będziemy mieli dużo.
Soi ewentualnie może być trochę więcej, bo soja to...
No bo... Soi? Co ty?
No, chopie, soja to jest takie samo pole, jak my mamy te dwa tutaj za gospą.
Nie, nie, na pewno mniejsze. Tak, tak.
Delikatnie, człowieku, różnica jest.
Nie wiem, jak tam byś mógł. To zapisz, że mamy tego, jak to się nazywa? Słomy 9300, nie?
Nie mam długopisa. Ha.
Dobra, ale wiesz, żeby no.
A w telefonie.
Pamiętaj.
Dobra, napiszę do ciebie na Discordzie.
Albo tak. Ale ja pięknie ułożyłem, nie?
Aha, tak pięknie, że tak brzydko.
Kurkę. O.
Dobra, jedynkę sobie jeszcze mi żeś kabli nie podpiął do tej przyczepy. Nie no.
Przepraszam.
Ciężko ma ta czwórka. Po prostu. Dobra, teraz się trochę pobawimy w cofania. W mistrza cofania. Egzamin na prawo jazdy robimy.
Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj. No. Na gospo do sąsiada.
I żeś się zdradził.
Dobra. No tak się będą wiedzieć o tym, że gospo będzie, tak?
Może delikatnie, ale no, żeś się zdradził.
Przepraszam.
Najgorsze jest to, że wszystko tu w te wrota wchodzi na styka. Trzeba naprawdę dobrze wykierować tą przyczepę, żeby się złamać tu.
I dałbyś kierownika?
Nie dałbyś.
Albo... Tylko chodzi mi o to, żebym mógł wejść, znaczy nie, awansuj na kierownika jakbyś mógł.
Do czego mógł wejść?
Do ciągnika.
Jakiego?
Zatorka.
<laughs> Na pewno.
Tak. Albo dobra, nie musisz. Inaczej.
Czemu?
Nie wiem, czy to zadziała w sumie. Poczekaj, odepnij pasy. Nie pomyślałem o tym wcześniej.
Mhm. Powiem, że się zapowiada ciekawe cofanie, wiesz?
No. A ci powiem szczerze, że... O, dobra, już nie ważne. Postój dałem w tym zatorku i...
No, aż zaraz wyjdę z siebie, nie? I stanę obok.
No.
Ja pierdzielę.
Tak źle?
No nie pytaj! Nie wiem, o co przyczepa kolizuje, bo oni za... A czwórka się z nią zakopuje. No wszystko jest git. Ja i o kit tu chodzi. A jeszcze, że ci powiem, że jakby się uparnie, to wiesz, też tu można by było wysypać. Tylko po prostu z wierzchu, nie?
A, tylko jak sypiesz, to ile to będzie? Dwa...
Co?
Nie, bo żeby, wiesz, to nie wciągnęło nam pod ziemię trochę tego rzepaku.
A czemu?
No bo wiesz, może to wciągnąć, tak? To żebyśmy mieli równo, tak?
Może, ale nie wciągło. Tylko chcę zobaczyć, co się wcześniej sprzedaje.
A już
Owiec w grudniu, a rzepak w listopadzie.
Też w grudniu. No, też będzie grudzień.
O, mi się wydaje, że owiec też będzie w grudniu już.
Wysypałeś?
Czy tam w listopadzie. Nie, sypię dopiero, bo się tak zastanawiam właśnie, jak to zrobić, ale...
Na tył weź. Ten.
O Jezu, no tyle to ja wiem, tylko trzeba dobrze jeszcze wcofać, żeby w przyczepę się to tam na prasę nie wpierdzieliło to zboże, Jezus.
Dobra, syp. Tylko do przodu, ej, bo ten. Ej, do przodu, ej. Czekaj, o, jeszcze, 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 dawaj. Weź jeszcze, jeszcze, do przodu, jeszcze, jeszcze. Dawaj i weź jeszcze.
A wyjdę zobaczyć. Nie, no dobrze jest.
No pół metra jest. No jeszcze pół metra do przodu. No i dobra, syp.
A ty nie miałeś belek zbierać?
Dobra.
<laughs> No, już witam do roboty.
No ale, a, bo ty będziesz jeszcze pryskać, tak? Tak, czy nie?
Nie no, co ty.
Dobra, no to już raz. Nie powiem.
Potem jak będziemy prasować jeszcze słomę. O, o, o. Chcesz zobaczyć, co się dzieje?
No.
To chodź.
No nie no, bo mówię, muszę pracować. Nie? Dobra, już kupię. O kur... Strasznie.
No, ten wjazd jest taki.
O!
Poczekaj, poczekaj, nie, nie. To nie można na umor pchać. Co ty żeś zrobił? Weź mnie puść. No teraz to żeś od...
Do tyłu. Do tyłu, ej.
Siedzisz.
No.
<laughs> Co ty żeś zrobił?
Mój Jezu, zaczep wyrwało.
O, idź po Zetora i po hol.
Ja do hola się nie dotykam, proszę cię. To jest najgorsza rzecz, jaka może być.
To weź odepnij Zetorami od tej przyczepy. Weź, dobra, sam sobie odepnę, wiesz. O, hola chociaż podaj do 80.
Już, już, już. Już, już. Gdzie masz kola? Ty.
No hol jest tam, gdzie był.
A, dobra, dobra. Czekaj, gdzie?
A przynajmniej być powinien. Jezu, żeś odwalił lipę Lukas jeszcze większą niż była.
No ale jak to?
Odwrotnie! Nie, poczekaj.
No jak?
No dobrze jest. No nie, no właśnie źle jest.
Podjeżdżaj.
Poczekaj! X.
No czemu to nie chce podpiąć? A, i, dobra. Podjedź, do tyłu, do tyłu. Czemu to nie chce?
Żeś to od dupy strony podpiął.
Musi chwycić się? Musi, musi, musi. No i co, i co, co? I będzie przyciąganie. O. Teraz poczekaj. Teraz...
No.
No i siadaj do czwórki.
No gaz opór, nie?
Dobra, pytaj się o coś? Nieważne. Bierz Zetora miejsce od ZK. Już masz podpięty, ci podpiąłem po drodze. Tylko czy ja zrobię opryski?
Dzięki, dzięki.
Dobra. Mogę pozbierać. Jedź Zetorem, jedź, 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 jedź. O Jezus! No jedź, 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 jedź. Dobra. Mi możesz podawać belki, a ja sobie będę układał je, okej?
Co? Jeszcze raz?
Podawaj mi belki bliżej przyczepy, a ja będę układał na przyczepie. Stój! Gdzie jedziesz?
Sorry. Tak. Którą masz umiejętność? Pieniążka tak ciekawości, prawda?
Nie wiem, ale wystarczającą przez te twoje zabawy, wiesz?
No, przepraszam, no ale jaką?
25. O, to ty będziesz mógł u siebie na odcinku opryski sobie zrobić.
To jest drogi. O, na przykład, bo sobie ty tak się jak robiłeś na odcinku? Nie wiem, czy.
No właśnie, ja robiłem opryski już. To ty sobie zrobisz. Stój, rzecz! Daj mi tą belkę ułożyć, okej?
Dobra, 1 km na godzinę. Tam nie postawisz, ty.
Się tak patrzę, żeby pasowała. O Jezu, to belka wylądowała. Albo stoisz, albo jedziesz.
To jest.
O.
Jak coś, to dopiero będę jechał. Mogę?
<laughs> Tak.
Dobra.
Jak mówię stop, to stop, a tak to to jedź. Ale oporowo Zetor idzie.
No.
Zobaczcie, burnout z Zetorem robimy. A kurde, akurat żeś odpuścił gazę, a cię przytrzył.
Nie no, bo żeby, wiesz, to daleko nie było.
O Jezus.
Ci powiem szczerze, że trochę kwasu wyszło.
Tam.
Ja tak się zastanawiam, nie? Czy to tego nie przytalerzować przynajmniej? Ja tak zastanawiam.
Co?
Mówię, może to przytalerzować wtedy. Może nie na dzisiejszym odcinku, ale wiesz. Co?
Ale po co to przytalerzować, jak to będziesz i tak orał?
Ja przytalerzuję się i wtedy się ten...
Co ci to da?
Ty, albo po rzepaku przytalerzować, o to będzie lepiej.
No po rzepaku tak, ale co ci to da po zbożu?
Dobra, no nieważne, może masz rację.
Więcej roboty.
No po rzepaku to można było przytalerzować, bo to takie wielkie pod orkę, żeby szło, to tak też nie bardzo. Nie? To tak chodzisz? Dobra, tutaj to zebrałem.
Aha.
Tak, tak.
Poczekaj, poczekaj. Pan, poczekaj.
Tą stroną teraz, tak? Dobra.
Nie, bo tu chcę. A, jak na wsi się układa. O właśnie, o to mi chodziło. <laughs> O Jezus. O Jezusie. Oj, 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 oj. Coś czuję, że...
Długi, długi odcinek to będzie zbyt długi, co? Kurde. Pospadało. Czekaj, nie ruszaj tej kostki. Czekaj, ja tutaj wstawię.
<laughs> No, wstawiaj.
Czekaj. Ciekawe, czy trafi.
Tylko nie... Nie! Stój! Stój!
O!
Stój! O!
Elegancko. Czekaj. Mój Jezus.
Przepraszam nasze grzechy. O Jezus.
Czekaj, może trafi, czekaj. O.
<laughs> No, stój, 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 stój.
Jest stop. Powiem szczerze, że konkretnie będzie ładować.
No, to oporowo będzie teraz. Na pole 66 za odcinkiem sobie polecimy, nie? Od razu. I ułożymy to, a ty na odcinku sobie to możesz wywieźć najwyżej, nie? Jak będziesz chciał, Lukas.
Wiesz, będziesz mógł sobie do miniaturki zrobić.
O, no właśnie. Na pewno ładniej to będzie wyglądać niż te twoje hebrajzie.
No.
<laughs>
Czekaj, jadę do przodu. Trzymaj się.
No tylko weź tak zatepować się ruszaj, delikatnie, nie? A jak nam się to zwali.
Zaraz piątkę zasadzę ścianę.
Stój, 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 stój. O Jezus. Dawaj tą beleczkę tutaj i zakończymy odcinek.
Dobra.
Nie no, bo tu trzeba... No dobra, daj mi jeszcze jedną. Nie tu, nie tu. O, mi już żeś zepsuł. No i co tu robisz? Co tu robisz?
Do pracy.
O, dobra. O Jezus, ale że to rozklecił teraz. Poczekaj. Bo mi tu pchasz wszystko.
Najpierw do roboty mnie zagania, teraz mówię, że... Ja... Idź pan z taką robotą.
Stój tam, Bogdan! No, co ty robisz?
Dobra. Idę odpoczywać.
<laughs>
Ja nie tak. Ja idę na altankę.
Dobra. <clears throat> Stań przed zatorkiem się pożegnamy.
Czekaj, chodź do altanki. O, w cieniu na kamieniu siądziemy. Dobra, chodź do... Bo tutaj nie wejdziesz. Dobra.
To nie jest altaka, tylko ambona.
Przepraszam, fu, albo... No właśnie. <laughs> Albona.
Aldona może być. Dobra. Tym pięknym, śmiesznym akcentem chciałbym się z wami pożegnać, jeżeli wam się odcinek podoba.
Aldona. Do Aldony to ja pójdę później, <laughs> na wieczór.
Jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie subika, łapkę i możecie napisać coś w komentarzach, jeżeli wam się seria podoba. I tym pięknym akcentem <laughs> chciałbym się z wami pożegnać. Na razie, cześć.
Nara.